Medytacja, która w powszechnej świadomości wywodzi się z religii Dalekiego Wschodu, z roku na rok staje się popularniejsza. Również wśród chrześcijan możemy spotkać takich, którzy ją praktykują. Dlatego wielu stawia pytania o to, czy jest ona tylko sposobem modlitwy, czy integralną częścią jakiejś religii. Medytacja od wieków jest praktykowana w wielu religiach świata, niezależnie od siebie. Mimo że techniki, jakie się przy niej wykorzystuje, mogą być do siebie podobne, to podstawy medytacji czasem zasadniczo się różnią.
Medytacja odkrywa w buddyzmie niezwykle ważne znaczenie, ponieważ jest tym, co pomaga nam uwolnić się od stanu, w którym jesteśmy po prostu niewolnikiem swoich emocjonalnych zaciemnień, splamień i pomaga osiągnąć głębsze zrozumienie. Mówimy o dwóch rodzajach medytacji. Pierwsza, bardziej początkowa, to jest medytacja wyciszonego spoczywania. Medytacja, w której pozwalamy umysłowi zagłębić się w sobie i pozostać bez rozproszenia. Naturalne jest to, że na skutek nagromadzonych wcześniej skłonności będą się pojawiać jakieś myśli, wyobrażenia. Na przykład przypomni nam się ktoś, kto wczoraj powiedział coś niemiłego do nas. Pozwalamy sobie zauważyć tę myśl, nie zmieniając jej, nie podtrzymując, doprowadzamy do tego, że ona sama z siebie wygasa, tak jak kiedy do ognia nie podkłada się następnych drew. Myśl niepodtrzymywana zanika. Drugi, bardziej zaawansowany rodzaj medytacji to jest tak zwana medytacja wglądu. To jest trudne do opisania słowami, jeżeli nie ćwiczy się wcześniej tej medytacji wyciszonego spoczywania. Jest to medytacja, w której próbujemy umysłem obserwować umysł i dzięki temu dochodzi się do głębszego zrozumienia, jaka jest natura umysłu. I ten drugi rodzaj medytacji jest już medytacją taką specyficznie buddyjską.
Medytacja jako taka w chrześcijaństwie istnieje. Oczywiście nie w takim znaczeniu jak na przykład w religiach wschodnich. To znaczy medytacja przede wszystkim jest rodzajem modlitwy. Rodzajem modlitwy, który ma przede wszystkim dojść do kontaktu właśnie z Bogiem, no bo jest to rozmowa z Bogiem. Sama treść medytacji dotyczy jakichś wydarzeń zbawczych. Na różańcu, kiedy się modlimy, to rozważamy konkretne tajemnice z życia Jezusa czy z życia Maryi. Natomiast tym adresatem, do którego się zwracamy, jest Bóg. Niebezpieczeństwo z punktu widzenia chrześcijaństwa jest wtedy, kiedy człowiek zaczyna medytować pomijając właśnie ten aspekt rozmowy z Bogiem. Wtedy istnieje niebezpieczeństwo, że w miejsce Boga pojawi się zły duch. Mistycy chrześcijańscy przed tym również tutaj ostrzegają, że pod pozorem pobożności diabeł zaczyna robić swoją sprawę. To znaczy najpierw początek sprawy jest dobry, potem nagle pojawia się taka, można powiedzieć, szara strefa i w końcu okazuje się, że zakończenie całej tej historii prowadzi do grzechu, nieposłuszeństwa, do podziału w Kościele również może prowadzić. Czyli ważne jest tutaj, żeby nie szukać tanich sensacji. Jak człowiek, chrześcijanin zaczyna medytować, to myśli, że celem medytacji jest właśnie, że mu się Pan Jezus objawi albo Matka Boża. Nie o to chodzi. Czyli medytacja jest rodzajem modlitwy, który ma prowadzić do kontaktu z Bogiem, gdzie w żadnym wypadku nie powinniśmy się spodziewać jakichś spektakularnych wizji czy nadzwyczajnych rzeczy.
Nie każdy rodzaj medytacji prowadzi do tego samego. Szamani w różnych kulturach ćwiczą się w jakichś formach skupienia po to, żeby sprowadzić pogodę albo zesłać nieszczęście na innych. Z jakim skutkiem to już jest temat innej dyskusji, ale na pewno ćwiczą się w tym kierunku. Podobnie można ćwiczyć się również w medytacji po to, żeby być w coraz mniejszym stopniu niewolnikiem swoich negatywnych emocji, takich jak nienawiść, pycha, zawiść. I po to, żeby rozwijać dobre skłonności.
Medytacja chrześcijańska tym się różni od medytacji, która jest uprawiana na Dalekim Wschodzie, że ma odniesienie do Boga osobowego. W medytacjach Wschodu jest to nieraz właśnie medytacja, która albo koncentruje się na samym sobie, albo na jakiejś nadprzyrodzonej rzeczywistości, która nie jest konkretnie sprecyzowana i wtedy właśnie jest to, o czym już wspomniałem, może to wykorzystać zły duch. W medytacji chrześcijańskiej trzeba zawsze rozeznawać duchy. Jakie są również uczucia, które mi towarzyszą przy medytacji. Zasadniczo tam, gdzie jest niepokój, tam należy się spodziewać, że działa zły duch. Tam, gdzie jest spokój duszy, należy spodziewać się, że raczej działa albo dobry duch, albo sam Bóg.
Używamy dosyć wyraźnego rozróżnienia pomiędzy modlitwą a medytacją. Modlitwa jest świadomym kierowaniem myśli w jakimś kierunku, kierowaniem jakichś próśb. Medytacja jest pozostawieniem umysłu w wyciszeniu, dzięki czemu pojawi się głębsza mądrość.
Ale czasami modlitwy mogą być połączone z medytacją, mogą być zastosowane jako pewien element medytacji. Na przykład po to, żeby osiągnąć to nierozproszenie, często stosujemy skupienie się na jakiejś formie. Czasami mogą to być bardzo zwyczajne przedmioty, można się skupić na przykład na kwiatku, na kamieniu, a czasami stosujemy medytacje, w których na przykład wyobrażamy sobie przed nami postać Buddy. Jakbyśmy czuli się, gdybyśmy byli w obecności samego Buddy. Wyobrażamy sobie jego postać. Skupienie się na tej postaci jest też formą ćwiczenia się w nierozproszeniu. Dopiero na dalszym etapie medytacji forma Buddy rozpuści się, zniknie, jego błogosławieństwo wnika w nas i wtedy znowu ćwiczymy się w tym spoglądaniu na naturę umysłu. Ale żeby ćwiczyć się w takich formach medytacji, potrzebne jest przewodnictwo kogoś, kto ma w tym duże doświadczenie. Nie ma tutaj żadnego miejsca na wymyślanie własnych form medytacji. Jest to bardzo, bardzo dokładna, precyzyjna, starożytna tradycja z pokolenia na pokolenia, przekazująca, w jaki sposób prowadzić tego rodzaju praktyki.
Jeśli chodzi o rodzaje chrześcijańskiej medytacji, to one są sprecyzowane przede wszystkim w ramach różnych duchowości chrześcijańskich. No jedną z nich jest właśnie duchowość świętego Ignacego z Loyoli, który w książeczce ćwiczeń duchownych sam przedstawia, jak powinna wyglądać medytacja. Rodzajem medytacji jest również kontemplacja, czyli jeszcze jakby głębsze zjednoczenie się z Bogiem. Oczywiście medytacja jest kwestią indywidualną, to znaczy każdy chrześcijanin na swój sposób przeżywa medytację, kierując się oczywiście tymi wskazówkami rozeznania duchów, o których wspomniałem. Dobrze jest mieć wtedy jakiegoś stałego kierownika, spowiednika, aby dobrze to ukierunkował. Często bywa tak, że chrześcijanie po pierwsze kojarzą medytację właśnie nie z chrześcijaństwem, a z religiami Dalekiego Wschodu. Jak to się mówi, cudze chwalicie, swego nie znacie, sami nie wiecie, co posiadacie. Każdy z nas jest powołany do tego, aby być mistykiem. Na swój sposób, nawet w życiu codziennym, nawet w kuchni przy garnkach można być mistykiem.
Zapamiętaj, buddyjska medytacja to przede wszystkim forma samodoskonalenia poprzez oczyszczanie się z duchowych splamień. Duchowe spotkanie z Bogiem osobowym i rozważanie Jego ziemskiego życia są cechami charakterystycznymi medytacji chrześcijańskiej.